Cześć, witajcie, to ja w kolejnym odcinku z serii Minecraft Poradniki. Dzisiaj zaprezentuję wam lampkę wysuwaną ze ściany. Najpierw pokażę wam, jak to działa. Wchodzimy na płytkę. Blok, który był tutaj, zostaje wycofany. Zostaje wepchnięty drugi blok. Gdy zejdziemy, zostanie on wypchnięty do przodu. I z powrotem. Mechanizm jest dosyć prosty, ja to rozwalę, żeby wam pokazać, jak to wszystko działa. Wezmę sobie to. Mecha- Sygnał z płytki zostaje przesłany tutaj, do tego miejsca i zmienia status tej pochodni na zgaszoną. Ten redstone też jest zgaszony, przez co do tego klocka nie dopływa już prąd, ten piston się chowa. Jednocześnie prąd dochodzi do tego repeatera, który jest opóźniony na dwa kliknięcia, czyli blok, jest, blok się chowa, ten, i chwilę później ten opóźniony blok po prostu wchodzi na to miejsce, tylko że z opóźnieniem tych dwóch kliknięć. Nie będę tu dłużej opowiadał, tylko po prostu pokażę wam, jak to zbudować. To nie będzie potrzebne. Tak. Do zbudowania potrzebujemy troszkę jakiegoś materiału, niekoniecznie stone, bez różnicy. Jedną lampkę, jeden lepki tłok, dwa zwykłe, osiemnaście redstone'a na samą instalację tego całego mechanizmu i trochę na podłączenie płytki naciskowej, dwie czerwone pochodnie i trzy repeatery. Na początek robimy dwa miejsca, kładziemy czerwoną pochodnię i dookoła niej kładziemy redstone. Nad tym czerwonym proszkiem kładziemy klocek, bez różnicy jaki, i przed nim piston. On powinien się wysunąć, to jest dobrze. Teraz nie na tym klocku, tylko jeden dalej ustawiamy jeden repeater i z drugiej strony tak samo. Przed tym redstone'em kładziemy, przed tym redstone'em kładziemy dwa repeatery, które jest bardzo ważne, żeby ustawić je na spowolnienie dwa. Inaczej to w ogóle nie będzie działać. Teraz tu robimy dziurę pod tłokiem i za tłokiem.
I obok kładziemy klocek. Może to być też dirt. Ja postawię to, żeby było ładniej. Kładziemy redstone. Tu, tu, tu i tu. I to samo robimy z drugiej strony. Słuchajcie. To niszczymy. Tu też. Tak i do góry. I cały mechanizm jest już praktycznie gotowy. Mówiłem, że osiemnaście redstone jest potrzebne, zostało mi dwa. W tym miejscu przed tym pistonem kładziemy czerwoną pochodnię. Tutaj lampkę, a to jest stone. Teraz wystarczy podłączyć cały ten mechanizm do płytki naciskowej. Mm, ja nie będę tego chował pod ziemię, jak ktoś chce, może sobie to zrobić pod spodem. Tak, i kładziemy płytkę. Nie wiem, czy sygnał będzie docierał, dlatego tu postawię jeszcze jednego repeatera. O, i płytkę mogę przesunąć. I cały mechanizm powinien już działać. Tu można zakryć, tak żeby to się wysuwało ze ściany. No, jest to fajny, dosyć prosty mechanizm. Można stosować w domach. Hmm. Jeżeli czegoś nie zrozumieliście, to sobie włączcie od nowa filmik. Obejrzyjcie. Jeszcze raz, powoli. No, no myślę, że raczej wszyscy potrafili, zrozumieli, zrobili to samo. Dobra, to dzięki do zaglądania. Zobaczymy się w następnych odcinkach. Cześć!